Cześć! Część z Was pewnie tego nie pamięta, ale jakieś 15 lat temu, kiedy telefony komórkowe służyły jeszcze tylko i wyłącznie do prowadzenia rozmów, a jedyną ekstrawagancją, jaką można było w nich znaleźć, była gówniana gra Snake. Nokia wypuściła swój sztandarowy model 5110. I był to najsłynniejszy telefon komórkowy, chyba wyprodukowany w największej ilości egzemplarzy w ogóle ever. I był w sumie całkiem dobry. W zasadzie jak człowiek szedł zakupić nowy telefon komórkowy, to nie zastanawia się, jakiej marki ma wybrać telefon, tylko jaka Nokia. Nokia 5110 była praktycznie niezniszczalna. Można było w nią pograć w piłkę, a potem zadzwonić gdziekolwiek i w żaden sposób to nie wpływało na jakość rozmów. No i myślę, że natłukli tych wyświetlaczy do tych telefonów całe mnóstwo i dzięki temu teraz po 15 latach <clears throat> mamy możliwość kupienia sobie na eBayu za niecałe 3 dolary takiego właśnie wyświetlacza. I to jest wyświetlacz od Nokii 5110. Można dostać same te wyświetlacze, można je dostać już z taką płytką. Proponuję zakupić z taką płytką, gdyż łatwiej nam się będzie je montować. Jak się je kupi od razu z eBaya, to bardzo często po podróży osobno jest ta płytka i osobno jest wyświetlacz. To dlatego, że nie wiem, czy to widać, tutaj są takie blaszki, które są wciśnięte, one bardzo często wypadają. Więc jak dostaniecie już ten wyświetlacz, będziecie go mieli, to wystarczy to ładnie wcisnąć i odgiąć tutaj te blaszki. Wewnątrz jest taki dynks, którego trzeba popchnąć i wówczas wszystko trzyma się i jest ładne, stabilne. Wyświetlacz ten ma 8 wyjść z tyłu. Nie wiem, widać. Tak one są zatytułowane. Z jednej i z drugiej strony one są po prostu zdublowane, także nie ma znaczenia, z której strony podlutujecie sobie te piny. Tak jak wam będzie pasować. W każdym razie to szersze to jest góra. Także <clears throat> tak to mniej więcej wygląda. No nic, podłączymy ten wyświetlacz i zobaczymy, co z nim da się zrobić. W zasadzie w tym filmie skupię się głównie na samym podłączeniu tego wyświetlacza ze względu do Arduino Leonardo, gdyż po raz kolejny nastręcza to pewnego rodzaju problemy, więc mi się wydaje, że najlepiej będzie, jeżeli tym się zajmę, a już pisanie skeczy do tego i tak dalej pozostawię wam, ewentualnie dobranie jakiejś biblioteki i tak dalej. Więc zaczynamy od masy, którą podpinamy pod masę. To jest pin 8.
Pin siódmy podłączamy za pomocą rezystora. Teraz w opisach tego różnie mówią o tych rezystorach, że to 180 ohm ma być przy 3, bo teoretycznie to chodzi na 3,3 V, ale jak się podłącza pod 5, to nic się nie dzieje, więc nie wiem, skąd ten pomysł, że tylko i wyłącznie 3,3 V. I jeżeli podłączamy pod 5, rzekomo ma być rezystor 330 ohmów i 180 ohmów przy 3,3 V. Ja mam tu 390 ohmów, tak, i on chodzi. Nie widzę różnicy, nie ma znaczenia, czy podepnę to pod 5 V, czy pod 3 V. Wszystko działa tak samo. Także dwa pierwsze idą do masy. Potem kolejny kabelek to jest zasilanie. I zasilanie idzie z pinu trzeciego do zasilania. Kolejny kabelek idzie do pinu numer 3 na naszym Arduino. I dalej będziemy lecieć po kolei. Potem pin 4, potem pin 5. OK. Następnie pin 6 i tu następuje myk szósty, idzie od pinu pierwszego tutaj na wyświetlaczu. Natomiast siódmy, jak łatwo się domyśleć, idzie od pinu drugiego. Także jedyny myk to jest to, że te piny dwa tutaj są zamienione. Oczywiście to w programie również można sobie zmienić. No i tyle w temacie podłączania. Ja może podłączę tu jakieś zasilanie, żeby zobaczyć, jak on się świeci. Czyli zaczniemy od 3,3 V i masę. I teraz zobaczcie, jak to wygląda. Nie wiem, czy widać dosyć. Tu jest podświetlenie czterema diodkami. Ono całkiem działa. Spróbuję przyciemnić trochę światło. O. Nie wiem, nie ma jakichś tam szału, ale jakoś to działa. Mogę jeszcze spróbować podłączyć to pod 5 V i zobaczymy, czy będzie duża różnica. A jest troszkę różnica w wyświetlaczu. Jeden trochę słabiej świeci, tak trochę mocniej. Także pozostawiam to waszej ocenie, czy to podepniecie pod 5 V, czy pod 3. W każdym razie w nocie producenta zdaje się jest coś takiego, że ten wyświetlacz może chodzić teoretycznie nawet na 7 V.
Więc myślę, że 3 czy 5 nie stanowi różnicy. No dobra, to teraz przejdziemy do komputera i zobaczymy ten wyświetlacz w działaniu.
A tak wygląda kod do tego wyświetlacza. Ja go sobie ściągnąłem ze strony sprzedawcy, bo był dostępny i lekko go przerobiłem, żeby był bardziej zrozumiały i przygotowałem go do podłączenia do Arduino Leonardo, bo trzeba było jak zwykle pozmieniać troszkę rzeczy i tak dalej, żeby to wszystko działało. Na początku zrobiłem jeszcze raz opis, żeby łatwo było podłączyć wszystkie tam piny do Arduino, także to już myślę będzie uproszczone, nie trzeba obrazka ani nic. Tu są zdefiniowane te wszystkie piny, tu jest tabela znaków, wszystkie znaki z tej prawej kolumny ostatniej możecie użyć w tym programie do wyświetlania na ekranie. No i poza tym jest tu całe mnóstwo różnych funkcji, które w jakiś sposób tam współdziałają z tym wyświetlaczem, czyli jest funkcja LCD Clear, która wyczyszcza ekran, Initialize, która inicjalizuje, LCD String, która wpisuje tam jakąś wartość, jakieś czcionki wyświetla, LCD Write i tak dalej, i tak dalej. I potem w funkcji Setup widzicie, jest ustawione, żeby tam ten początkowy ekran się zaświecił. No i potem w funkcji loop jest po prostu dodany licznik, który zlicza wszystko jedno pod drugim. Ja to w tej chwili wgrywam do wyświetlacza i zobaczymy, jak to wychodzi, jak to wygląda. To jest wyświetlacz. No jak widzicie, on po prostu zlicza tutaj od jednego do diabli wiedzą do ilu. No i sobie tak po prostu to wygląda. No i w zasadzie tyle, co chciałem powiedzieć o tym wyświetlaczu. Dziękuję Wam po raz kolejny za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli macie jakieś komentarze i tak dalej, to oczywiście zapraszam pod filmem, zapraszam do subskrypcji i zapraszam do klikania łapek w górę. Dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia. Hej! Jeżeli chcielibyście poszerzyć wiedzę na temat tego wyświetlacza i poznać nowe komendy, to znalazłem dwa takie ciekawe filmiki zrobione przez Juliana Ilett'a. Są one po angielsku, ale mówią bardzo ładnie i myślę, że nawet z podstawową znajomością angielskiego każdy jest w stanie coś tam wyłapać z tego i spożytkować w dobry sposób. Także linki podam pod filmem. Zachęcam do obejrzenia obu filmików, bo są bardzo ciekawe. No i tym razem to już naprawdę cześć.